Czekaliśmy, czekaliśmy i się nie doczekaliśmy, drodzy Państwo. Prezydent Wołodymyr Zełenski, prezydent Ukrainy, miał wiekopomną szansę 11 lipca poprawić, znacznie poprawić, a nawet stać się pewną przyczyną przełomu w relacjach polsko-ukraińskich. O tym donosiła m.in. Gazeta Wyborcza, a przyklaskiwali tym doniesieniom niektórzy dziennikarze, niektórzy ludzie mediów, że tego dnia, 11 lipca, w 79. rocznicę Krwawej Niedzieli na Wołyniu, w dniu, w którym od kilku lat w Polsce obchodzone jest święto państwowe, mianowicie Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach II Rzeczypospolitej, że tego dnia prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski odetnie się w końcu od ludobójców spod znaku OUN UPA, że potępi ludobójstwo na Wołyniu, że przeprosi Polaków. Niektórzy mieli takie nadzieje, niektórzy nie mieli złudzeń. To już zostawiamy Państwu oczywiście, jakie mieliście Państwo wrażenie po tych doniesieniach. Jedno jest pewne, do przeprosin nie doszło, a szkoda, bo to byłaby rzeczywisty przełom w tych relacjach, które, jak mówimy jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć, muszą być oparte na pamięci i na prawdzie. Myśleliśmy też, że być może będzie rzeczywisty przełom, jeżeli chodzi o ekshumację. Szkoda, że tych ekshumacji ciągle i godnych pochówków nie widać. Są pewne może doniesienia takie nieprecyzyjne, że być może coś w tym względzie się zmieni, ale wciąż brakuje konkretów, nad czym bardzo ubolewamy.
Tak, rozbudzono nasze oczekiwania, strona ukraińska rozbudziła nasze oczekiwania, bo pojawiły się też w polskich mediach te doniesienia nieoficjalne, że no, szykuje się przełom, jeżeli chodzi o tę sprawę wołyńską, jeżeli chodzi o podejście Ukrainy do tego tematu. Nic takiego się nie wydarzyło. Prezydent Zełenski wysłał do parlamentu ustawę o specjalnym statusie dla obywateli polskich mieszkających na Ukrainie, ale to co to zmienia, jeżeli chodzi o Wołyń, tak? To nic nie zmienia akurat w tej kwestii. Ten też lakoniczny komunikat ambasady Ukrainy to lakoniczna wiadomość dla Polaków, że jesteśmy z wami w tym dniu, gdy wspominamy niewinne ofiary Wołynia, ale nie było tam ani jednego zdania na ten temat, że to była zbrodnia Ukrainy. Także rozczarowanie myślę spore i myślę też, Paweł, że jak my się tutaj dzisiaj łudzimy, że no przecież Ukraina od lat nie potrafiła o tym rozmawiać, nie chciała podjąć tego tematu, odważnie rozliczyć się z tą bolesną przeszłością, a tym bardziej jak my jej dzisiaj mówimy, wrócimy do tego po wojnie, to czy będzie chciała się z tym zmierzyć? No mi się wydaje, że nie.
No właśnie, politycy polscy tutaj powinni znacznie więcej zrobić w tej mierze. Zamiast tych No, różnie ocenianych słów, ale ja osobiście odnoszę się do nich bardzo krytycznie, pana premiera przy Skwerze Wołyńskim. Z jednej strony słowa o współsprawstwie Niemców, no tutaj trzeba by jednak doprecyzować, kto jest tym głównym sprawcą, ale przede wszystkim mnie, nie wiem, czy Karol też jakoś zwróciłeś na to uwagę, ale mnie osobiście jakoś uderzyły słowa o nacjonalizmie, o tym, że spadkobiercami UPA są dzisiaj Rosjanie. No nie, Rosjanie są oczywiście spadkobiercami, czy Kreml oczywiście, nie mówię tutaj o całym narodzie rosyjskim, mówię o władzach Rosji, o Władimirze Putinie i jego wierchuszce. To są zdecydowanie ludzie, którzy odnoszą się do tradycji komunistycznych, bolszewickich, ale jeżeli szukać tradycji UPA i banderowców, to niestety należy ich szukać wśród części, też chciałem tutaj podkreślić części, choć niestety niemałej części tak zwanych elit na Ukrainie. Szkoda, że Ukraina nie odcina się od tego, naprawdę warto o tym pamiętać, warto o tym wspominać. Jeżeli my jako strona polska nie będziemy się upominać o te sprawy, jeżeli nie będziemy jasno artykułować naszych oczekiwań, a do tego wzywamy i o to prosimy i o to apelujemy naszych rządzących, to nie możemy liczyć na to, że strona ukraińska będzie nas szanować, że będzie dbać o tę prawdę, bo nie ma w tym żadnego interesu, jeżeli nie zobaczy tych oczekiwań po polskiej stronie. Z drugiej strony oczywiście tutaj jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć z nadzieją patrzymy na pewien gest, na fakt, że w uroczystościach przy Skwerze Wołyńskim wziął udział i prezydent Andrzej Duda, i premier Mateusz Morawiecki. To jest dobry znak. To jest też znak, drodzy Państwo, gorąco w to wierzymy i głęboko w to wierzymy, że presja na władzę ma sens. Presja, która ma polegać na tym, że władze muszą wiedzieć, że Polacy tematu Wołynia nie odpuszczą i tematu tego ludobójstwa, jego prawdy o nim, pamięci o ofiarach nie odpuścimy. Będziemy walczyć o to do samego końca. Sam premier przy Skwerze Wołyńskim powiedział, że sprawy pochówków nie odpuści. No cóż, czekamy na konkretne działania. Deklaracje już padły, a więc teraz czas na działania.
Tak, no nacjonalizm to złego słowa użył premier Morawiecki, powinien użyć słowa szowinizm, tak mi się wydaje.
Bo co innego nacjonalizm, są różne nacjonalizmy, prawda? Jest nacjonalizm polski i tu nie chodzi o to, czy ktoś się deklaruje jako nacjonalista, jako narodowiec, bo również może ta idea być krytykowana, ale żeby była krytykowana, jeżeli już, to jakoś zgodnie z tym, czym ten nacjonalizm jest. Na pewno nie można nigdy porównywać nacjonalizmu na przykład niemieckiego, który przerodził się w narodowy socjalizm, nazizm, czy też nacjonalizmu ukraińskiego, czyli właśnie banderowców i tak dalej, tych ludobójców spod znaku UPA do polskich nacjonalistów. Tutaj jest zupełnie inna historia i mówię, nawet krytycy, nawet ludzie, którzy nie utożsamiają się z ideą nacjonalistyczną, którzy nie deklarują się jako narodowcy, powinni po prostu z taką prawdą i szczerością spojrzeć na historię, że tych nacjonalistów polskich, naszych tutaj nie można w żaden sposób porównywać chociażby do nacjonalistów ukraińskich. Pan premier jako historyk z wykształcenia na pewno o tym doskonale wie.
Na pewno o tym doskonale wie. No, i myślę sobie jeszcze tak, że no, dobrze, że te obchody się państwowe odbyły, taka godna była tego oprawa, no ale jeszcze coś przecież, bo pan Melnyk, były ambasador Ukrainy w Niemczech, znowu do Polaków skierował przesłanie i to w języku niemieckim skierował to przesłanie, nie wiem, to chyba kolejna prowokacja. I w tym dniu, gdy my upamiętnialiśmy ofiary zbrodni wołyńskiej, zbrodni dokonanej przez Ukraińców, no to on upamiętniał ofiary II wojny światowej i nie zająknął się tam nawet na temat tej zbrodni wołyńskiej. Także dla mnie to jest niezrozumiałe.
No szkoda, że pan Melnyk nie dostrzega swojej winy, jeżeli chodzi o wbijanie klina pomiędzy naród polski i ukraiński, bo powiedział o tym, żeby nie wbijać tego klina, no to chcemy odpowiedzieć, panie Melnyk, to właśnie ci, którzy fałszują tę historię, tak bardzo dzielą nasze narody. To pojednanie musi być oparte na prawdzie, a pan temu przeszkadza. To jest coś, o czym powinien pan wiedzieć, o czym powinny wiedzieć ukraińskie elity, ukraińskie władze. Natomiast oprócz tych kwestii szeroko komentowanych w mediach, również jeszcze raz Państwu serdecznie dziękujemy za to, że w Warszawie mogły się odbyć społeczne obchody ku czci ofiar pamięci ofiar ludobójstwa wołyńskiego. One odbyły się w sobotę 9 lipca pod hasłem Wołyń czas debaty, ale tak jak powiedzieliśmy na sam koniec, ten czas debaty trwa. Dziękujemy wszystkim przybyłym osobom, dziękujemy za taką frekwencję, dziękujemy za to, że byliście Państwo z nami, że wsparliście również nasze stowarzyszenie. Można to dalej czynić za pośrednictwem zrzutki, bo czas debaty trwa i też nasze kolejne inicjatywy, o których w ciągu najbliższych dni poinformujemy, trwają. A to są inicjatywy zarówno w formie filmów, jak i różnych akcji społecznych, wyjazdów. No dużo mamy pomysłów, także jeszcze raz ośmielam się poprosić o wsparcie dla stowarzyszenia i też zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, tam więcej informacji, także Wołyń czas debaty trwa. Byliśmy też, ja byłem osobiście w Domostawie podczas Takiej uroczystości wmurowania kamienia węgielnego pod budowę pomnika autorstwa świętej pamięci Andrzeja Pityńskiego, autora pomnika Rzeź Wołyńska, też również godna, wspaniała uroczystość. Tam akurat nie było przedstawicieli władzy państwowej, ale byliśmy, tutaj była nasza reprezentacja stowarzyszenia w Domostawie. No i w poniedziałek, w samą rocznicę 11 lipca, uroczystości państwowe, także złożyliśmy kwiaty tutaj w miejscach, różnych miejscach w Warszawie, gdzie są te tablice czy pomniki upamiętniające albo ofiary ludobójstwa wołyńskiego, albo też na przykład samoobronę, oddziały samoobrony polskiej, tutaj na przykład słynna 27. Wołyńska Dywizja Piechoty AK. Także pamiętamy o tych bohaterach. No i przed nami dużo różnych wydarzeń. Jeszcze raz zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych.
Walczymy o prawdę. Chcemy, żeby ten pomnik ofiar ludobójstwa wołyńskiego na Powązkach Wojskowych przede wszystkim, żeby on w końcu powstał na tej narodowej nekropolii, żeby stał się takim symbolicznym grobem ofiar tego ludobójstwa. Wiele jeszcze przed nami, jeszcze na pewno wiele będziemy musieli przeszkód pokonać, żeby to wszystko się udało, dlatego prosimy o Państwa wsparcie, naprawdę my przypniemy, Paweł, w linku do tego vloga tę zbiórkę naszą, jeżeli mogliby nas Państwo wspomóc, myślę, że dzięki temu to będziemy z każdą chwilą coraz bardziej przekonani, że to się uda i że jesteśmy w stanie to zrobić.
Dziękujemy.
Dziękujemy Państwu.